Cześć, dzisiaj taki niszowy temat, więc nie wiem, czy wiele osób zainteresuje, ale może znajdą się chętni. Mianowicie rola estrogenu, a przede wszystkim estradiolu u mężczyzn i to specyficznie w kontekście terapii zastępczej testosteronem. Całkiem niedawno na takim bardzo popularnym kanale YouTube'owym zagranicznym, mianowicie kogoś, kto nazywa się Eric Berg, dr Eric Berg, ukazał się film, na którym ten pan, który jak mniemam jest lekarzem, to jakby nie wchodziłem w jego kwalifikacje. No w każdym razie ten pan zamieścił taki film, który ma dziwną wymowę, mianowicie jakby pyta on w swoim filmie, czy wiecie, że terapia zastępcza testosteronem może mieć efekty uboczne w postaci zwiększenia poziomu estrogenu. To nie jest długi film, on trwa niecałe 3 minuty, więc chciałbym ten film obejrzeć i po prostu będę się odnosił do niektórych rzeczy, nie do wszystkich.
Did you realize that testosterone replacement therapy can potentially increase your estrogen? I mean, that sounds crazy. Here you are trying to increase your testosterone and it backfires and you end up with too much of the opposing hormone, estrogen.
To jest bardzo dziwne stwierdzenie, którego pan Berg tutaj używa, bo on mówi, że czy zdajesz sobie sprawę, że terapia zastępcza testosteronem może skutek uboczny wywołać w postaci nadmiernego zwiększenia estrogenu. No, nie można powiedzieć, że to jest skutkiem ubocznym, bo celem testosteronowej terapii zastępczej jest zapewnienie odpowiedniego poziomu hormonów płciowych, przede wszystkim testosteronu i także estrogenów. Testosteron jest w ciele męskim konwertowany do estrogenu, w tym najważniejszego z hormonów żeńskich, estradiolu. I to jest normalny, naturalny proces i to jest konieczność. Gdyby nie było takiej konwersji przy terapii zastępczej testosteronem, to nie tylko trzeba byłoby sobie wstrzykiwać testosteron, ale jeszcze trzeba byłoby z zewnątrz podawać estrogen, ponieważ on ma swoje funkcje, które są niezbędne także w organizmie męskim, więc
Too much of the opposing hormone, estrogen. Here's what you need to know. The majority of estrogen in men comes from their own estrogen.
tutaj oczywiście chodziło mu o to, że większość estrogenu mężczyzn pochodzi z ich własnego testosteronu, a nie estrogenu. To oczywista pomyłka.
Extra testosterone acts as a precursor for more estradiol.
Tutaj znowu dziwne stwierdzenie, w którym mówi, że ten dodatkowy testosteron z terapii zastępczej działa jako prekursor do zwiększenia poziomu estradiolu. No, nie ma czegoś takiego jak dodatkowy testosteron na terapii zastępczej, bo jak się jest na terapii zastępczej, to naturalna produkcja testosteronu jest wyłączona, organizm po prostu go nie produkuje i trzeba manualnie sterować poziomem hormonów.
So your fat cells make an enzyme called aromatase. Aromatase causes testosterone to be converted to estrogen. So this is one of the side effects of testosterone replacement therapy. You get excessive breast tissue, and there's quite a few other symptoms involving excess amounts of estrogen. And so the symptoms of low testosterone, thinning hair, decreased actual body hair, starting with loss of hair on the lower legs, erectile dysfunction, decreased libido, decreased muscle mass, having blood sugar issues. These are all symptoms of low T.
No dobra, więc jeszcze raz od początku. Głównym męskim hormonem płciowym jest testosteron. Testosteron, jak pamiętacie z poprzednich niektórych filmów, między innymi konwertowany jest do dihydrotestosteronu, który ma swoje negatywne skutki, między innymi powoduje wypadanie włosów. Testosteron też w ciele męskim konwertowany jest do estrogenu, a przede wszystkim do głównego hormonu żeńskiego, jakim jest estradiol. I to dzieje się dzięki enzymowi, który zwany jest aromatazą, więc często można spotkać takie określenie aromatyzacja, albo że testosteron aromatyzuje. No chodzi o to, że właśnie pewna część testosteronu jest konwertowana do estradiolu. I to się dzieje w różnych tkankach. Przede wszystkim w tkance tłuszczowej. W tkance tłuszczowej, ale także w jądrach, skórze, mózgu, w kościach. W tych wszystkich po prostu tkankach mamy do czynienia z aromatyzacją, gdzie testosteron jest zamieniany w estrogen. Więc mężczyźni mają przede wszystkim przewagę testosteronu z pewną niewielką ilością estrogenu, w tym głównego hormonu żeńskiego, jakim jest estradiol. Z kolei u kobiet jest dominacja estrogenu z niewielką ilością testosteronu. I teraz zasadnicze pytanie. Czy mężczyznom jest w ogóle potrzebny estrogen, w tym estradiol? Bo może niektórym się wydaje, że najlepiej by było jakby usunąć całkowicie ten hormon żeński, no i po prostu funkcjonowalibyśmy tylko i wyłącznie na androgenach, przede wszystkim na testosteronie. No nie, to jest jakby duży błąd. Ten hormon żeński w pewnej ilości jest u mężczyzn również konieczny. Po co? Dlaczego jest niezbędny i jakie pełni funkcje? No można było podzielić to na jakby dwa rodzaje. Ja bym powiedział, że to są funkcje związane z narządami płciowymi i czynnościami seksualnymi i pozostałe funkcje równie ważne, jeżeli nie ważniejsze. Więc jeżeli chodzi o te czynności seksualne, no to odpowiedni poziom estradiolu konieczny jest do zagwarantowania odpowiedniego libido i także erekcji. Bez tego Nie będzie działać. Można sobie zrobić eksperyment i spróbować zbić estradiol do bardzo niskiego poziomu. Ja miałem taki estradiol bliski zeru, zbity do niskiego poziomu inhibitorami aromatazy i nie jest to nic przyjemnego. No dobra, ale co poza tym? No nie jest tak, że chodzi tutaj tylko wyłącznie o czynności seksualne, ale też funkcje, które są znacznie ważniejsze. Mianowicie odpowiednia gęstość kości. Badania wskazują, że osteoporoza u mężczyzn wiąże się przede wszystkim z niskim poziomem estradiolu. Nie testosteronu, ale przede wszystkim właśnie z niskim poziomem estradiolu. Jest też taki defekt genetyczny, gdzie mężczyźni mają deficyt aromatazy, przez to ten testosteron, który mają w sobie, nie jest konwertowany do estradiolu. No i co się wtedy dzieje? No występują różnego rodzaju schorzenia, przede wszystkim związane z kościami. One są po prostu bardzo łamliwe. Tacy panowie bez odpowiedniej terapii hormonalnej skazani są na osteoporozę. Poza tym często pojawiają się jakby bóle w stawach, bóle kości, bo te stawy są takie bardzo suche, prawda? Co dalej? No, estrogen jest także konieczny do zapewnienia odpowiedniego funkcjonowania organizmu pod względem gospodarki tłuszczowej. Znowu, panowie, którzy nie mają aromatazy, nie wytwarzają estrogenu, mają problemy z różnymi schorzeniami związanymi właśnie z gospodarką tłuszczami. Co ogólnie można określić jako dyslipidemia. Można sobie wygooglować. Dalej. Odpowiedni poziom estradiolu konieczny jest do prawidłowej gospodarki związanej z przetwarzaniem cukrów. Czyli w przypadku zaburzeń z tym hormonem, no znowu mogą wystąpić problemy z hiperinsulinemią i po prostu brakiem też tolerancji na glukozę. Poza tym estrogenowi przypisuje się również działanie ochronne przed chorobami gospodarki naczyniowej, bo często jest tak, że kobiety po menopauzie są bardziej narażone na te choroby, no właśnie z tego względu, że jest już problem z odpowiednim poziomem estrogenów, no i tak samo jest u mężczyzn. Również odpowiedni poziom estrogenu wykazuje działanie ochronne przed neurodegeneracją, czyli różnymi chorobami związanymi z działaniem mózgu, jak choroba Alzheimera, Parkinsona. Teraz ja używam takiego określenia odpowiedni poziom estradiolu. Jaki to jest odpowiedni poziom? No, skala referencyjna to tak jest mniej więcej od 10 do 40 pikogramów. Moim zdaniem, jakby tutaj z moich doświadczeń wynika, że jakby optymalne takie funkcjonowanie organizmu, no to jest wtedy, kiedy ten poziom jest między 20 a 30 pikogramów.
Ja osobiście miałem i poziom estradiolu znacznie powyżej skali referencyjnej, powiedzmy około 80 pikogramów. Miałem też blisko zera. Zawsze czułem się o wiele gorzej, kiedy ten poziom był blisko zera, a pewne skutki uboczne też się odczuwa, kiedy jest oczywiście bardzo wysoki, co też może mieć oczywiście pewne konsekwencje. No znowu w postaci zaburzonego libido, w postaci takich jakby uderzeń gorąca. To jest to, co ja zawsze czułem. Skutki uboczne związane z huśtawką nastrojów, z opuchnięciem ciała. Zbyt wysoki poziom estradiolu może również powodować ginekomastię, ale to nie jest tak, że ta ginekomastia od razu wystąpi, kiedy gdzieś tam zbliżamy się do 40, czy przekraczamy ten zakres referencyjny. To jest też uwarunkowane genetycznie po prostu. U jednych to może wystąpić szybciej, inni mogą w miarę normalnie funkcjonować jakby z podwyższonym poziomem estradiolu i w zasadzie no poza tymi skutkami ubocznymi, które wcześniej wymieniłem, nie doświadczą po prostu ginekomastii. No dobrze, więc w jaki sposób powinno się zapewnić ten odpowiedni poziom estradiolu, jeżeli on jest powiedzmy zbyt wysoki, w jaki sposób należy go obniżyć? No przede wszystkim najpierw powinno się sięgnąć do sposobów naturalnych, czyli zadbać o odpowiedni poziom tkanki tłuszczowej. Jeżeli ktoś ma z tym problem, no to może mieć podwyższony poziom estradiolu, czyli no wchodzimy na odpowiednią dietę z odpowiednią proporcją makroskładników, mikroskładników. Przydałby się trening na siłowni ukierunkowany w celu osiągnięcia pożądanych proporcji między masą mięśniową a poziomem tłuszczu. Co jest przypadkiem, kiedy ktoś jest na TRT, testosteronowej terapii zastępczej. Moim zdaniem w takim przypadku odpowiedź jest ta sama. Również powinien mieć odpowiedni poziom estradiolu, nie poprzez podawanie jeszcze jakichś dodatkowych leków, tylko jakby osiągniętego w sposób naturalny. Czym jest testosteronowa terapia zastępcza? No jest zastąpieniem hormonów wytwarzanych naturalnie przez hormony podawane z zewnątrz. No i przede wszystkim, jeżeli jakby stosujemy ją prawidłowo, czyli próbujemy faktycznie zastąpić te hormony wewnętrzne tymi podawanymi z zewnątrz, no to oczywiście powinniśmy dążyć do jakby takiego naturalnego poziomu, czyli w tej skali referencyjnej testosteronu. I teraz, dlaczego ktoś może mieć zbyt wysoki poziom estradiolu, będąc na terapii zastępczej?
I stosując nawet dawki takie, jak powiedzmy jest napisane na ulotce, nawet powiedzmy tego naszego polskiego prolongatum. No w każdym razie nie mówimy tutaj o nadmiernym stosowaniu testosteronu, tylko taki, jaki powinien być do zapewnienia tego poziomu, tam powiedzmy do nawet wysokiego poziomu, powiedzmy do 800-900 nanogramów. Więc pierwszym i najważniejszym krokiem, jaki powinno się podejmować, oczywiście zakładając, że ktoś jakby tutaj ma ten odpowiedni poziom tkanki tłuszczowej, odpowiednia dieta itd., itd., no to jaki jest pierwszy krok, który powinno się stosować w celu zapewnienia odpowiedniego poziomu estradiolu? Przede wszystkim częstotliwość dawkowania, częstotliwość administrowania testosteronu. W naturalnym środowisku nasz organizm wytwarza około 5 do 7 nanogramów dziennie. Niektóre źródła podają, że może do 10 nanogramów, no przyjmijmy 5, 7, 10. Naturalnym jest, że jeżeli ktoś sobie wstrzykuje 100 mg, no to nasz organizm nie jest w ogóle przyzwyczajony do takiego ogromnego skoku testosteronu i wiadomo, że ten poziom aromatyzacji będzie o wiele większy. Więc zgodnie na przykład z ulotką prolongatum, no to tam jest mowa o tym, że można zastosować jakby taką dawkę wstępną, większą, chyba 200, 300, nawet do 400 mg co tydzień, a później jest dawka podtrzymująca, no to może być 100 mg, nie wiem, nawet co tydzień, co 2 tygodnie. Tylko znowu, no nasz organizm nie jest przyzwyczajony do tak wysokiego jednorazowego podania testosteronu. Dzienne wytwarzanie to jest tak jak mówiłem, między 5-7 nanogramów. W przypadku podania setki, czy nawet jeszcze większej dawki, no to mamy tutaj do czynienia po prostu z ogromnym poziomem aromatyzacji, więc nie dość, że możemy jeszcze wejść na poziom testosteronu, który jest powyżej tej skali referencyjnej, no to jest niemal pewne, że także jednocześnie podwyższymy estradiol również powyżej skali referencyjnej, no bo nastąpi po prostu ogromny tutaj jakby poziom aromatyzacji. Więc znowu, co można zrobić? No przede wszystkim najważniejszym krokiem i tym, co można i trzeba zrobić, jest moim zdaniem odpowiednie administrowanie dawkami testosteronu, w sensie zastosowanie odpowiedniej częstotliwości.
Jeżeli ktoś stosuje 100 mg powiedzmy tygodniowo, to najlepiej było, gdyby nie robił tego jednorazowo, tylko podzielił to na kilka dawek. Niestety może to być dla kogoś uciążliwe, ale to jest jakby najbardziej optymalny, no i bezpieczny, taki zbliżony do naturalnego sposób zapewnienia odpowiedniej podaży i odpowiedniego poziomu stałego tych hormonów. W takim przypadku, jeżeli powiedzmy dzielimy tą dawkę na 50 mg, a może mniej, może na przykład 30 mg co drugi dzień, może jeszcze mniej, ale ta dawka jest jakby mniejsza i podawana z większą częstotliwością, a nie tylko raz na tydzień, powiedzmy 100 mg czy więcej, no to wtedy z takim jakby poziomem testosteronu podawanego z zewnątrz organizm sobie radzi o wiele lepiej i nie będzie takiego poziomu aromatyzacji. A to, co jakby mogę powiedzieć z własnych doświadczeń, to do optymalnego samopoczucia, funkcjonowania organizmu pod każdym względem czynności seksualnych itd., itd. Ważny jest nie tylko wysoki poziom, który sobie podbijamy, nie wiem, do 1000 nanogramów, a później nam spada. 1000 nanogramów spada. W ten sposób jakby nie będziemy się czuć optymalnie. Więc ważnym jest nie tylko zapewnienie odpowiedniego poziomu, ale też stabilności tego poziomu, czyli żeby nie było takich wzrostów i spadków, wzrostu i spadku. I teraz przy terapii zastępczej często również stosuje się takie leki określane inhibitorami aromatazy. Czyli po prostu to są takie silne leki, które, no krótko mówiąc, uniemożliwiają konwersję testosteronu do estradiolu i zmniejszają poziom estradiolu. Moim zdaniem, jeżeli ktoś stosuje TRT, terapię zastępczą, to w ogóle nie powinien takich leków brać. W ogóle nie powinien takich leków brać, bo długofalowo skazuje się na wiele skutków ubocznych. Jeżeli ktoś musi stosować inhibitory aromatazy na TRT, to po prostu ma źle moim zdaniem ma po prostu źle skonstruowany swój jakby sposób leczenia. Nawet bym powiedział, że ten poziom estradiolu, który osiągamy w terapii zastępczej, jest pewnym wskaźnikiem, który mógłby nam też wskazać, jaka w naszym przypadku jest odpowiednia dawka testosteronu. Jeżeli ktoś na przykład w terapii zastępczej stosuje jakąś dawkę, która daje mu powiedzmy 600 nanogramów testosteronu i jednocześnie ma powiedzmy estradiol 20 czy 20 parę, no to potencjalnie mógłby sobie jeszcze troszeczkę tą dawkę zwiększyć, powiedzmy, żeby osiągnąć 800 nanogramów i przy tym estradiol miałby dalej między 20, powiedzmy teraz miałby około 30. I to jest jakby już, to jest jakby optymalny poziom, prawda? Może ktoś na przykład będzie miał niski estradiol, a będzie mógł jednocześnie mieć ten testosteron na poziomie powiedzmy 900 nanogramów. No to wtedy może jakby skorzystać jeszcze z tych wszystkich pozytywnych aspektów testosteronu, jednocześnie mając optymalną dawkę estradiolu. To jest moim zdaniem inhibitory aromatazy to są leki, od których powinno się trzymać jak najdalej. Ja mam jakby tylko negatywne odczucia osobiście po letrozolu na przykład, który jest najsilniejszym inhibitorem aromatazy, którego w ogóle jakby tutaj powinno się unikać. Dla mnie inhibitory aromatazy, przede wszystkim letrozol, bo trochę stosowałem ten lek przez jakiś czas. Praktycznie letrozol był lekiem, po którym się w życiu czułem najgorzej. Nie, był taki, po którym się czułem gorzej. Bromokryptyna. Po bromokryptynie wylądowałem na sorze. Kolega mi musiał zawieźć na sory. Myślałem, że zejdę. Autentycznie. No dobrze. To tyle na ten temat. Dzięki za uwagę. Cześć.